Klasą, a klasa go lekceważy. No jak to jest z wami, no?
No coś mądrego raczej.
No. Widzisz? No obrazili się na ciebie.
Widzę, widzę.
Nie przychodzisz?
To długo mnie nie było.
I jeszcze się przeflancują z tej klasy, no.
Nie.
Do Kopernika go przyślemy, nie?
Nie, do Kopernika nie, gdzie indziej.
No to możemy do siódmego albo do dziewiątego liceum.
Łukasz, nie reaguj na opinie innych. Ja w ciebie wierzę.
No, obydwa jednakowego pokroju są, także muszą się wspierać, no. Muszą się wspierać. No dobrze, rozluźniliśmy Łukasza. Łukasz wyluzowany, mówi o wypadkach. Co powinno się w apteczce samochodowej znajdować, Łukasz?
Bandaż uciskowy. Jakiś plaster, mask.
Środki opatrunkowe przede wszystkim. Co jeszcze?
Środki opatrunkowe. Taka rurka zawsze jest.
Jaka rurka? Do czego rurka?
Ja mam w apteczce samochodzie taką rurkę, taką jak od kroplówki. Taka maseczka jeszcze do tego.
Rękawiczki gumowe jednorazowe, latarka elektryczna, nożyczki.
To też są. To u mnie nie ma latarki.
To powinno być w apteczce.
Latarki nie ma i nożyczek też nie ma.
Żadnych płynów, żadnych tabletek nie powinniśmy przewozić.
No przede wszystkim opatrunkowe są rzeczy w tym apteczkach.
Środki opatrunkowe potrzebne.
Mhm.
Staj no tutaj, Łukasz, bo ja zaraz ich uspokoję pytaniem i zaraz będzie cicho. Dość, że za drzwiami stoją, rajcują, to w sali i tak samo. Czuję się, jakbym była na lekcji religii, bo tak się zachowujecie.
Gorzej jest na religii.
Oj, teraz religia ważna będzie odkąd ja.
No teraz ideologicznie kto będzie chodził do kościoła, kto będzie się modlił, to będzie odpowiednio ideologicznie tutaj przygotowany.
Religię na maturze będzie. O no ba, no to trzeba.
No i na maturze ewentualnie możecie zdawać religię. Także uspokoicie się teraz na religii. Dobrze, Łukasz, powiedz teraz, jak są ciała obce, gdzie mogą się dostać ciała obce i jak będziemy postępować.
No do dróg oddechowych przez usta na przykład.
Na przykład do dróg oddechowych. Dobrze, do przełyku.
Mhm.
I co robisz takim delikwentem?
No trzeba się jakoś pozbyć, oczyścić jakoś drogi oddechowe.
Jak oczyścić? Rurę mu wsadzić, czy co? No.
No i może była ta rurka w aptece.
Odkurzacze. O, odkurzacze.
O, odkurzaczy. No widzisz, nie byłeś na lekcji, oglądaliśmy filmy, co się robi.
Wczoraj, na ostatniej lekcji oglądaliśmy film o tym, o...
No. No dobrze, ale wcześniej cię nie było. Uścisk, jaki ten uścisk i gdzie się ściska? No widzisz, nie wiesz.
Płuca?
Płuca się ściska, tak.
Bercik, co się ściska?
Nie wiem, jak ściśniesz płuca.
Co się ściska? Tutaj gardło, przełyk.
Gardło, tak, to się udusi człowieka, no.
Ja pójdę sobie pierwszy.
Na przeponę się uciska.
O, właśnie!
Gdzie jest przepona?
Gdzieś tutaj, o.
Przepon za uchem.
Przepona to jak się kończy mostek, jest przepona.
No tutaj, o.
Ty na mostku mi pokazujesz.
Tu mostek, tu mostek.
Ciało obce, robal wstrętny dostał się do ucha. Co robisz?
No, trzeba go jakoś wyciągnąć.
No ale jak go wyciągniesz?
Językiem.
Chyba że do ucha słonia, no to wtedy nie będzie problemu.
Szczypcami takimi.
Szczypcami, czyli cążkami takimi, tak?
Tak.
Penseta to się nazywa, można usunąć.
No takie cążki malutkie.
Albo wlewamy olej lub lekko podgrzaną wodę.
Do ucha?
No pewno. I wtedy wypłynie. Kładziesz się na zdrowe ucho, wlewasz do chorego, później odwracasz się na chore i wypłynie ci z wodą albo z podgrzaną lekko oliwą. Robak wypływa wtedy. No, na czasie kleszcz ukąsi. Skąd wiemy, że nasz kleszcz ukąsił?
No widać go.
Widać go, tak? No i co z nim robimy?
No trzeba go jakoś wyjąć. Kiedyś to ludzie chyba sobie smarowali jakimś tłuszczem i on wtedy jakoś wychodził czy coś.
Nie smaruje się tłuszczem, bo jeżeli posmarujesz tłuszczem, to on ma odruch wymiotny, on wymiotuje i teraz ci zarazi cały organizm. No.
No to trzeba go wyciągnąć, no tak samo pensetą i się wyciąga.
Ciągnąć, bo jak odwłok zostanie, część zostanie, jest problem. Bo jaka może być choroba spowodowana kleszcze przenoszą chorobę? Jaką?
Zgon.
No.
Choroba zgonu. Odkleszczowe zapalenie opon mózgowych. No widzisz, ile straciłeś, teraz pójdziesz do lasu, kleszcz ci wlezie gdzieś tam.
Nie chodzę po lasach.
Nie chodzisz po lasach.
Nie, raczej nie.
No a możesz pójść do parku i też ci kleszcz zleci na głowę.
W parku też rzadko bywam.
A gdzie ty bywasz? W pubach?
W domu uczę się.
Nie rozśmieszaj mnie, no, że ty się uczysz.
Z ostatniej lekcji mogę powiedzieć.
Obydwaj z Łukaszem Woźniakiem się uczycie. Obydwaj się uczycie.
Woźniakiem?
Tak.
Bo on mnie uczy, ja jego uczę.
No.
O tym ostatnim oddychaniu mogę powiedzieć, jak się tam głową wychyla, dwa oddechy, potem 15 razy, na mostek.
Nie 15, mówiłam 30.
W filmie było 15.
Ale przecież uprzedzałam przed filmem, to nie słuchasz mnie.
Że to stary film i teraz
Że co roku się zmienia.
Aha.
No, w tym roku jest opcja 2 wdechy, 30 ucisków. Albo w ogóle będziemy tylko uciski robić.
taka moda na świecie.
No, to się zmieniło.
Przymus ci postawię.
O, bardzo dobrze, dziękuję.
Siadaj. 25, tak? 7.